Bartosz Ciopiński, Stowarzyszenie EcoDrive, Szkoła Nauki Jazdy ProDrive i Dzień Ziemi z TS Podbeskidzie. Pokażemy dzisiaj, w jak prosty sposób, korzystając z floty samochodów Suzuki, wprowadzić oszczędności w naszym codziennym stylu. Zmieniając styl jazdy, możemy sprawić, że jazda stanie się i ekonomiczna, i z poszanowaniem dla ochrony środowiska, zużyjemy mniej dwutlenku węgla.
Niezła różnica.
Polega to na tym, że rozpędzamy się jak najszybciej, zmieniając biegi. Jedynka króciutko, ciągnięcie na jedynkę.
Mhm.
W czym jest problem? Masę trzeba wprowadzić w ruch. Więc ta jedynka i dwójka są najbardziej paliwożerne. One potrzebują najwięcej tego paliwa, tego momentu obrotowego, żeby tą masę rozpędzić. Ale jak ona już pędzi, to już potem jest łatwiej operować gazem i łatwiej pilnować prędkości.
Mhm. No,
I tu jeszcze przewidujemy, staramy się, tam mamy światła, nie wiadomo, co tam się będzie działo.
mhm.
Już by teraz mógł być bieg w dół.
Dobra.
Jak zbijesz do czwórki, to hamujemy za darmo. Wtryskiwacz nie podaje ani litra paliwa.
Tak. Okej.
No i tu już mamy pewność, że lecimy, nie?
Mamy zielone, przejeżdżamy. Żeby jak najmniej się zatrzymywać, nie?
Jak najmniej się zatrzymywać właśnie.
Początkowo nie byłem przekonany do, powiedzmy, takiej jazdy wolnej, gdzie wydawało mi się, że to będzie wolno. Jednak, powiedzmy, no, po dwóch takich przejażdżkach okazuje się, że wcale wolno się nie jeździ, a jeździ się na pewno ekonomiczniej, co i dla silnika, i myślę, że dla każdej kieszeni, czyli finansów, jest korzystne. A, bo to takie przyspieszenie, no jeden krótki odcinek i zatrzymanie się wcale nie sprawia, że się szybciej jedzie, no.
Zgadza się. Gaz za każdym razem niemalże do oporu. 75% wciśnij pedał gazu.
Aha, do oporu, tak?
Tak, to nie jest to, żeby delikatnie z gazem, tylko żeby ten moment obrotowy wyzwolić, potrzebujemy gazu.
Aha. Mhm.
Więc wciskamy ten gaz za każdym razem, na każdym biegu.
Aha.
Jedynka, dwójka, trójka, za każdym razem rozpędzamy się efektywnie, ale pilnujemy obrotów.
Dobra.
Jak zwrócisz uwagę, to tu masz takie podpowiedzenie, na jakim biegu jedziesz, czy też na jaki bieg zmienić.
Mhm, który bieg?
I ono właśnie będzie idealnie współgrało z tym, o czym ja w tej chwili mówię, bo to, o czym ja mówię, jest w instrukcji obsługi samochodu.
Mhm.
Tato?
No.
Gdzie idziemy?
Nie wiem, gdzie idziemy?
Porwanie.
Gdzie tak w ogóle idziemy?
Porwanie.
Bo ja o 16 mam trening.
Może to
Teraz patrz, podjazd pod górkę to nie gazuj, ściągnij nogę z gazu, a jak się wyczłapiesz na górę, to dopiero wtedy będzie mniejsze obciążenie. I znowu, żeby masę rozpędzić, trzeba będzie mniej paliwa zużyć. Dwójka 2000 obrotów, trójka 2000 obrotów, czwórka i tak dalej. A w zasadzie do reszty nie mam zastrzeżeń. Wszystko to, co wpływa na ewentualną redukcję spalania, ty zrobiłeś.
Cześć.
No cześć, miałem gościa specjalnego w samochodzie. Dzisiaj miałem się nauczyć ekonomicznej jazdy. Wynik jest taki, że dowiedziałem się, że już sam prowadzę ekonomiczną jazdę, jak jeżdżę na samochodzie. Dostałem kilka wskazówek, jak jeszcze lepiej jeździć. No będę się starał, powiem tak, będę się starał to z czasu na czas używać i w swoim samochodzie, żeby widzieć, czy jest poprawa spalania i tak dalej.
Myślałem, że taka jazda będzie bardziej zamulająca, ale nie jest zła.
A, widzisz, nie jest zła. Już nie muszę walczyć z tą opinią, że to jest taka właśnie jazda dla taksówkarzy. A wcale nie jest. Jak ktoś pozna, poczuje bluesa, poczyta jeszcze parę publikacji na ten temat, to się okazuje, że to po prostu tak się powinno jeździć. No.